Dzień dobry, cześć, witam Was w kolejnym dniu festiwalu. Przede mną złoty zwycięzca w kategorii domów do $1 000 000. Z tego co widzę, mamy tutaj bardzo ciekawą, nietypową architekturę. Jestem bardzo ciekawa, co zobaczymy w środku, bo tego nigdy nie zdradzają w katalogu. W każdym razie to jest taki dom, który na pewno ma wiele elementów tradycyjnych, na przykład przepiękne werandy. Zapraszam, chodźcie ze mną. Wygląda, jakby to było boczne wejście. Wcześniej pokazywałam Wam takie wejście z werandy. Tu jest na pewno wejście do ogródka. Obok dom dopiero będzie w budowie, będzie budowany. Jest tu piękna pergola i tu z drugiej strony jest wyjście na patio. No dobra, sprawdźmy, co znajdziemy w środku.
Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that. Talk to me and tell me all that you've seen, all the colors. Summer love.
I teraz tak, tu mamy wejście do szafy, a tu do łazienki przy tym biurze. O, i jest tutaj cała łazienka z pięknym, dużym oknem. I patrzcie, jaki piękny element na tej ścianie. Cudny. Sama łazienka jest cała w panelach.
Sunset view, sleeping In the afternoon. No place to be and nothing to prove.
No i dotarłam do przeuroczego powder roomu, przeuroczej łazienki dla gości. Za każdym razem odwiedzając każdą jedną w trakcie tego festiwalu zachwycam się, bo tutaj najczęściej projektanci dają upust swojej wrażliwości, estetyce i te łazienki są takie bardzo intensywne w swoim wyrazie i nawiązują w całości oczywiście do stylu, który jest zachowany w domu. Teraz przeszłam do malutkiego gabinetu, który jest przeuroczy. Po pierwsze, uwielbiam kolor na ścianie, który podkreśla jeszcze romantyzm tego pomieszczenia. Jest ono tak pięknie doświetlone, że ta sztaluga faktycznie idealnie tu pasuje. I choć małe, to według mnie wystarczające, jeżeli chodzi o potrzeby, które powinno spełniać biuro. Teraz kieruję się z powrotem do przedpokoju, w którym postawiono po pierwsze taki piękny, antyczny stolik, który przyciągnął moją uwagę. I w lustrze, zwróćcie uwagę, odbijają się schody, bo jest tutaj wejście na górę. Zapamiętajcie to, ponieważ ten dom jest bardzo ciekawie skonstruowany. Ta architektura jest bardzo niebanalna. I zaraz odwrócę się, a tam zobaczymy wejście do salonu. Salonu, który jak widzicie jest otwarty na dwie strony świata. Z każdej strony mamy przejście na porcz. U góry przepiękne drewniane belki, bardzo wysoki sufit, a naprzeciwko kominek taki staroangielski. Mam w ogóle wrażenie, że ten dom jest właśnie w takim staroangielskim stylu. No, daleko mu do tych wiejskich <laughs> oczywiście, ale myślę, że bardziej nawiązuje charakterem do rezydencji takich staroangielskich. Wszystkie te elementy naprawdę cudnie ze sobą grają. Tak jak widzicie, po drugiej stronie mamy przejście do poprzedniego przedpokoju i no, musimy wyjść na porcz, bo jest to na pewno bardzo niebanalne rozwiązanie, którego jeszcze nigdy nie widziałam.
Teraz z salonu przemieściłam się do głównej sypialni, sypialni właścicieli, która tak naprawdę znajduje się jakby w osobnym budynku, ponieważ architektura tego domu jest skonstruowana z dwóch osobnych domków, które połączone są ze sobą salonem, w którym przed sekundą byliśmy. W pomieszczeniu tym zdecydowanie zachwyca mnie minimalistyczny design i elementy, które widzieliśmy już na przykład w biurze. Popatrzcie, szafki nocne bardzo przypominają biurko, które widzieliśmy w gabinecie przy wejściu do domu. Bardzo lubię te charakterystyczne motywy, które powtarzają się w kolejnych pokojach. Naprzeciwko widzimy komodę, która też stylem nawiązuje bardziej do takich antycznych. I to, na co oczywiście warto zwrócić w tym pomieszczeniu, to tradycyjnie okna, które dodają uroku przestrzeni, doświetlają pięknie, a przy okazji wzbogacają też tą architekturę, bo ich kształt i rozmieszczenie jest bardzo ciekawe.
Dishes in the sink and trash in the front yard. Tell me, what can I do? Do I go for a walk? Should I stay with you? I'm tired of sitting on my hands, watching what I love wilt like a houseplant. Do you feel alone?
Teraz przechodzimy do łazienki właścicieli i już na wejściu widzimy szafki, które stylem przypominają, nawiązują trochę do takich bardziej antycznych wykończeń. Oczywiście są one nowoczesne, natomiast te elementy tradycyjne w tym domu będą się pojawiać w każdym pomieszczeniu. Te szafki kolorem nawiązują również do szafek kuchennych, które za chwilę zobaczycie razem ze mną. Oczywiście nie zabrakło również tutaj prysznica. Tym razem płytki nie różnią się od siebie kolorem, a jedynie kształtem.
Z łazienki tradycyjnie już przechodzimy do garderoby. Garderoby oczywiście z oknem, także nie brakuje w tym domu naturalnego światła. W ostatnim filmie też miałam okazję pokazywać Wam projekt domu wybudowany przez dewelopera Homes by Dickerson i mam wrażenie, że charakterystycznym elementem, który wykorzystywany jest w architekturach przedstawianych przez tego dewelopera, to ilość okien. Te przestrzenie są naprawdę bardzo dobrze doświetlone i praktycznie każde pomieszczenie skąpane jest w naturalnym świetle.
I'm not talking if you're not talking, and you're not talking, and I'm not. Do you feel alone in our home? 'Cause I feel alone in our home.
Tu mamy mudroom, czyli przedpokój, który jest połączony z garażem. Garaż mamy tam dalej, więc to jest przejście z garażu do domu i tutaj właściciele mogą sobie zostawiać wszystkie swoje rzeczy. Te panele tutaj, ta sztukateria ma taki szary odcień, ale w zestawieniu z tym zielonym wydawało mi się, szczerze powiedziawszy, że to jest taki pastelowy zielony. A teraz przechodzimy do kuchni, która połączona jest z jadalnią. Patrzcie na ten żyrandol cudny. Jak on tu pasuje. Ile w tym domu jest okien, ile w tym domu jest drzwi.
Watching what I love wilt like a houseplant. Do you feel alone in our home? 'Cause I feel alone in our home.
Powiem Wam, że ciężko strasznie mi dodać komentarz do tego, co widzę, bo dla mnie ta kuchnia jest po prostu <laughs> idealna. Ona aż kipi elegancją, te faktury, kolory i przestrzeń jest po prostu tak cudnie dopracowana i taka niewymuszona, jest bardzo ciepłym pomieszczeniem. Uwielbiam te górne okienka w szafkach, jeszcze podświetlone dodatkowo. Tutaj mamy bardzo klasyczne rozwiązania tak naprawdę. Nie dzieje się tutaj nic nowoczesnego, to klasyka w najlepszym wydaniu. Tutaj na przykład podchodzę do części z kredensem. No, fantastyczne rozwiązanie. Do tego szkło, które tutaj zastosowane, to nie jest zwykła tafla szkła. Ona ma fakturę na sobie, także nie jest zupełnie przezroczysta.
'Cause I feel alone in our home. I'm not talking if you're not talking, and you're not talking if I'm not talking. I'm not talking if you're not talking, and you're not talking, and I'm not. Do you feel alone in our home? 'Cause I feel alone in our home.
No, fenomenalne rozwiązanie. Można sobie śniadanie czy obiad zjeść na porczu. Jedyny minus tego domu to oczywiście fakt, że położony jest na osiedlu w bardzo gęstej zabudowie i obok stanie kolejny dom, a ten dom aż prosi się, aby umieścić go na jakimś zielonym wzgórzu i na którym mogłaby mieszkać Ania. Po prostu swoim romantyzmem i wykończeniem naprawdę bardzo pasuje mi do tamtych czasów. No dobrze, teraz swoje kroki kieruję na górę i tak jak wspomniałam, tych gór w tym domu są aż dwie, bo są to dwa domy połączone salonem. Pierwsze pokoje, do których dotrzemy, znajdują się dokładnie bezpośrednio nad sypialnią właścicieli i nad mudroomem.
Wanna get to know me, every little inch of me.
Gentle while you stroke, when you depict me, every number count, love token.
Jesteśmy w pierwszej sypialni, nie jest ona urządzona, więc nie będę się tutaj zatrzymywać na dłużej, ale oczywiście zwracam uwagę na ilość okien, bo jest ona porażająca jak na tak małą przestrzeń. 4 okna, no fantastycznie. Ale teraz przechodzimy do łazienki. Łazienka jest wspólna dla obu sypialni, dlatego mamy tutaj dwa zlewy oraz dostęp do prysznico-wanny. Oczywiście nad prysznicem, nad wanną wyłożono kafelki z beżowym motywem, bardzo ładne, klasyczne i minimalistyczne w wyrazie. Teraz przechodzimy do drugiego pokoju, do drugiej sypialni, która również nie jest urządzona, więc tylko chciałabym zwrócić uwagę na biurko i detal przy nim, czyli gałkę, która jest w kształcie kwiatu. Bardzo się cieszę, że tych detali tutaj jest tak dużo, bo to one często dodają właśnie uroku naszym domom. A teraz, jeżeli zastanawialiście się, gdzie były te schody, które prowadziły na dół, to może w tym momencie będzie lepiej widać. Po lewej stronie jest kuchnia, a po prawej właśnie teraz przechodzimy do salonu. Wracam do przejścia na piętro, które było w tej części przy gabinetach, przy biurach.
Oh, who would I be? Who would I be? Oh, disharmony dismantles me still.
Na półpiętrze na początku mamy taki malutki lofcik, tutaj zaaranżowany na kącik czytelniczy. Jest również na piętrze jedna łazienka dla dwóch pokoi. Te pokoje tutaj są bardzo małe, więc raczej według mnie to takie pokoje gościnne może, bo nawet szczerze powiedziawszy w tym jednym zmieściłoby się małe łóżeczko dla dziecka, ale całe pełne łóżko miałoby problem się tu zmieścić. No i ten drugi pokój wcale dużo większy też nie jest. Także to chyba jeden z większych minusów, jeżeli chodzi o ten dom, czyli właśnie te pokoje po tej stronie przy biurze, one są wręcz minimalistycznych rozmiarów.
Łazienka, o dziwo, jest tutaj również z oknem, także to zdecydowanie na plus. A teraz mam dla Was jeszcze niespodziankę, coś, czego i ja się nie spodziewałam, przyjeżdżając do tej lokalizacji, czyli jeszcze jedno pomieszczenie i to takie w pełni samodzielne. Ciekawi? No to chodźmy.
Najciekawsza część, znaczy wszystko jest tu ciekawe w tym domu, ale taka ciekawostka po prostu odnośnie tej architektury. Ten budynek obok to garaż, a nad nim mamy jeszcze pokój. Idę sprawdzić, jak to wygląda. To są okna od jadalni. Tu mamy przejście pomiędzy garażem a domem. Tak jak wspominałam, tutaj był mudroom, czyli ten przedpokój, w którym zostawiamy rzeczy. A tu jest jeszcze wejście do jednego miejsca. Och, przy okazji pokażę Wam jeden z piękniejszych roślin tutaj w naszym klimacie. Nie wiem, jak się nazywa ten kwiat, ale ma właśnie takie piękne kuleczki. Tak kwitnie. No dobrze, a ja wchodzę do góry, zobaczyć jeszcze ten pokój nad garażem, czyli taki pokój gościnny. Myślę, że w taki sposób można wyjaśnić jego funkcję. Chyba że jest to strych, zaraz sprawdzimy. Ojej! I tu jest zupełnie osobny pokój, osobny dom. Tego się <laughs> zupełnie nie spodziewałam, słuchajcie. O wow! Patrzcie na to, co tu się dzieje.
Please don't beat around the bush, and I don't wanna push, but you're making this hard. I know something's going on. There's dishes in the sink and trash in the front yard. Tell me, what can I do? Do I go for a walk? Should I stay with you? I'm tired of sitting on my hands, watching what I love wilt like a houseplant. Do you feel alone in our home?
'Cause I feel alone in our home. Seems like just the other day I'd see your face and know what to say. Now I'm staring at the ground, stepping over eggshells spread all around.
No i już na koniec podsumowując kilka najważniejszych informacji, ta nieruchomość cała miała 3265 square feet, co daje około 300 metrów kwadratowych. Było tutaj aż 5,5 łazienki, pół to powder room i 6 sypialni.
Już dawno nie widziałam tak pięknie tradycyjnego domu, z takimi pięknymi dodatkami, z takim smakiem i elegancją. No, słuchajcie, ja chyba jestem znana z tego, że lubię się zachwycać i lubię doceniać czyjąś pracę, ale ten dom zupełnie powalił mnie na kolana i muszę Wam się szczerze przyznać, że już nie chciało mi się dzisiaj jechać kręcić i tak mam poczucie, że czy to ktoś będzie oglądał i czy warto aż tyle czasu temu poświęcać, ale to, co zobaczyłam przed sekundą, to był najpiękniejszy dla mnie dom z całej parady. Chyba też przez to, że był po prostu taki przytulny, mniejszy. No wszystko tam grało, a plus jeszcze to dodatkowe mieszkanie nad garażem, no to już mnie totalnie rozwaliło. Także jestem bardzo ciekawa Waszych wrażeń. Moje <laughs> emocje przeszły wszystkie limity, także bardzo, bardzo mi się podobało i według mnie ta nagroda, ten Golden House w kategorii, tutaj się pomyliłam, do 1 200 000 dolarów, zdecydowanie należała się tej architekturze. Ach, jak tam było ładnie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!